Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim wyjątkowym gościem dzisiaj jest Michał Figlak, były już zawodnik UFC. Cześć, siemano.
Cześć, siema Bartek.
Michał, przede wszystkim właśnie dlaczego ten były zawodnik UFC, bo no już trochę minęło tej twojej przegranej walki z Hubbardem, czekaliśmy trochę na twoją kolejną walkę, na jakieś ogłoszenie, poszło ogłoszenie, ale jednak zostałeś zwolniony z organizacji UFC. Co się w ogóle stało?
No nie wiem, co się stało tak naprawdę, bo myślałem, że z tego, co wyszło z tej ostatniej walki, czyli to, że wszyscy eksperci mówili, że wygrałem, no to na pewno bym dostał następną szansę i czekałem 8 miesięcy. No i po 8 miesiącach dostałem telefon od menadżera, myśląc, że będę się bił w Londynie, ale jednak nie, jednak skończyli mój kontrakt w UFC, ale dobre, dobre jest. Wiadomo, nie za dobra wiadomość dla mnie, ale jedziemy dalej. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają. Czekam teraz i rozważam wszystkie rzeczy i jedziemy dalej.
Ale w ogóle czy była jakaś informacja ze strony UFC dlaczego? Jakieś wyjaśnienie, czy w ogóle po prostu kończymy kontrakt i koniec rozmowy?
Krótkie wyjaśnienie, właśnie dla mnie takie trochę dziwne było, że dlatego, że przegrałem ostatnią walkę.
Aha. No szkoda, że UFC też nie wzięło tego pod uwagę, że debiutując w UFC uratowałeś im jedną walkę, tam bardzo wchodząc na short notice. Ale powiedz mi, co ty wyciągnąłeś z tej swojej przygody z UFC? Bo oczywiście no to były dwie przegrane walki. No to, jak powiedziałem, tej walki z Thiamem na pewno nie ma się co wstydzić, bo wchodząc w tak krótkim okresie z tak dobrym zawodnikiem, który teraz po swoich walkach pokazuje, na jakim Thiam jest poziomie. Ty tam pokazałeś się dobrze, potem walka z Hubbardem, tak jak ty mówisz, wielu, wielu ekspertów, w tym ja, twierdzą, że ty tą walkę wygrałeś. Czy ty masz właśnie po tym wszystkim, co się właśnie wydarzyło, takie już negatywne trochę zdanie właśnie o UFC? No bo trochę pewnie według ciebie sędziowie ci zawiedli, no a potem trochę ogólnie organizacja też troszeczkę, jakby, no też nawet się nie odwdzięczyła za to, że im uratowałeś wtedy na gali w Paryżu walkę, nie?
No ogólnie nic nie czuję do UFC, ale po prostu dla mnie to był taki nie za dobry czas, bo tak podpisałem ten kontrakt na 10 dni do tej pierwszej walki. Później miałem kontuzję kolana i później jak wróciłem na tą ostatnią walkę, no to myślałem, że ją wygrałem, a jednak sędziowie dali Hubbertowi, więc no taki dziwny czas, ale wiem, jaki dobry jestem, wiem, że nadal jestem na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o moje umiejętności i jestem pewny siebie i pewny tego, że wrócę na samą górę.
Mhm. A ty byś w ogóle kiedyś jeszcze chciał wrócić do UFC? Czy po tym, jak oni cię potraktowali, to byś chciał obrać też drogę na szczyt, ale może w jakiejś innej, też topowej, światowej organizacji? Czy po prostu ty się nie zamykasz, zobaczysz, jak będzie wyglądała twoja przyszłość?
W tym momencie chcę właśnie iść do topu, ale w innej organizacji.
Mhm. Już zamykając powoli ten wątek UFC, właśnie tej twojej feralnej walki z Hubbardem, powiedz mi, co tak naprawdę twoim zdaniem zabrakło, żeby postawić taką przysłowiową kropkę nad i? Wiadomo, my się zgadzamy, że sędziowie trochę źle ją ocenili, ale czy miałeś okazję już oglądać ten pojedynek i co twoim zdaniem mogłeś tam po prostu zrobić lepiej?
Wydaje mi się, że mogłem pokazać więcej zapasów. Mogłem go ściągnąć. Czułem się o wiele silniejszy fizycznie niż on tak naprawdę, jak z tego co pamiętam w tej walce. I mogłem trochę więcej agresji, więcej kombinacji i na pewno bym ją wygrał. Jak zobaczycie na przykład ciosy, ile ciosów ja wylądowałem na przykład na jego twarzy, no to ja miałem chyba o 10 więcej w każdej rundzie tych significant strikes. Oglądałem tą walkę chyba z 10 czy 15 razy od razu po, liczałem, więc no wiem, że walka była bliska, ale no wygrałem ją.
<laughs>
Tak, mi się wydaje, że wygrałem ją i też ci wszyscy eksperci na całym świecie, to nie jest, że tylko moi trenerzy, to są eksperci z całego świata powiedzieli, że wygrałem. Więc no to była taka trudna walka, trudny wynik, który musiałem zaakceptować, bo naprawdę myślałem, że ją wygrałem i nawet jak tam stałem i już czytali wynik tej walki, no to właśnie mówię, dobra, wygrałem, wygrałem i jednak nie i normalnie mi, wiesz, serce wybuchło. <laughs>
Jeszcze jakby dodając taką krótką informację, to na MMA Decision wszyscy eksperci, wszyscy generalnie, no nie było ich dużo, bo tutaj bodajże tam, nie wiem, z 7-8 dziennikarzy dodał jakby swoją punktację tej walki, no i według każdego z nich wygrałeś. Według niektórych 29-28, według tam chyba 4, z tego co patrzę, wszystkie trzy rundy, więc to wydaje mi się, że też o czymś może świadczyć.
No. Mhm.
Ty jakby ogłaszając, że już nie jesteś zawodnikiem UFC, dodałeś, że teraz chciałbyś zawalczyć w Polsce. W ogóle powiedz mi, skąd taka decyzja, bo do tego, do jakiej organizacji i tak dalej, zaraz oczywiście sobie przejdziemy, ale no bo ty przez lata no, walczyłeś poza granicami naszego kraju, w Cage Warriors, potem było to UFC, ale właśnie skąd decyzja, żeby teraz pokazać się tym polskim kibicom?
Dlatego, że jestem Polakiem, wyjechałem do Anglii, jak miałem 11 lat, ale zawsze sercem jestem Polakiem i chcę wrócić i właśnie pokazać się polskiej publiczności, polskim kibicom i wiem, że jeszcze mam bardzo dużo do pokazania i mogę dostać się na górę właśnie.
A jak ty w ogóle oceniasz polskie MMA? Nie wiem, czy masz okazję w ogóle je śledzić, bo wiadomo, no prym wiedzie zdecydowanie organizacja KSW, no ale coraz mocniej rozwija się też organizacja FEN, organizacja Babylon, jest dużo gdzieś tam mniejszych lokalnych gal. Jeżeli masz okazję obserwować to, jak ty ten progres polskiego MMA widzisz?
No trochę obserwuję, ale wiadomo, jest tyle tych gal teraz, że nie można cały czas tego oglądać, ale no tak, obserwuję, no poziom jest dobry. Wiadomo, jest tam paru, czy... Zawsze mi się wydaje, że w pierwszych dziesiątkach tych wszystkich organizacji są najlepsi zawodnicy i oni są właśnie na takim blisko światowego poziomu.
Mhm. Tak jak powiedziałem, bez wątpienia prym tu wiedzie organizacja KSW. Dzisiaj Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy KSW, zapytany o temat twojej osoby przez Mariusza Olkiewicza z InTheCage.pl, powiedział, że na tą chwilę nie chcą was zwodzić, że nie ma miejsca. Ja mam wrażenie, bo on wspomniał o kategorii półśredniej, ja mam wrażenie, że on albo cię pomylił z twoim bratem, albo po prostu gdzieś może gdzieś tam pomyliły mu się w ogóle kategorie wagowe, ale jak to wygląda z waszej strony? Jak w ogóle wyglądają rozmowy i czy są w ogóle rozmowy z organizacją KSW i na jakim to jest według ciebie i twojego menadżera etapie?
Wszystkie rozmowy są teraz na początkowym jakby etapie, ale nie tylko KSW, wiadomo, są rozmowy z bardzo dużo organizacjami i teraz ja muszę rozważyć wszystko i z moim menadżerem i z ludźmi, którzy są naokoło mnie, musimy zadecydować, jaki krok będzie najlepszy dla mnie, ale jeśli chodzi o organizację, no to jest bardzo dużo, wiadomo, jest Cage Warriors, PFL, jest KSW, jest Oktagon, jest teraz GFL, wyszła nowa organizacja, więc no to
Ale co, z każdą z tych organizacji już rozmawiacie? Właśnie jak powiedziałeś, GFL, Oktagon, KSW, PFL, czy...
nie chcę za dużo tego zdradzać, ale na pewno jestem otwarty na wszystkie oferty i muszę rozważać to wszystko i te wszystkie organizacje i naprawdę jest dużo tych organizacji, do których mogę iść, więc teraz po prostu rozważam, jaki mogę popełnić najlepszy krok do przodu.
Ale jak wspomniałem, ty mówiłeś właśnie o tych polskich organizacjach, czy jednak jakby KSW powiedziało, my ciebie chcemy, znaleźliśmy miejsce, to czy to będzie jakby taki najważniejszy argument jakby w rozmowach z tobą, że na przykład, nie wiem, Oktagon da porównywalną ofertę, ale że ty jednak chcesz walczyć w Polsce, to wchodzę do tego KSW.
No to byśmy musieli się dogadać jeszcze na paru innych rzeczach, no ale I są jeszcze parę rzeczy, które właśnie mnie interesują i to jest to, żeby się bić jak często, że chcę się bić często, chcę mieć dużo walk, jestem młodym fighterem. Już straciłem ostatnie 8 miesięcy, więc chcę się dużo bić i zobaczymy, no zobaczymy. Wszystko jest jakby teraz w takim etapie negocjacji, więc nie chcę za dużo mówić.
Mhm. A jak myślisz, kiedy te negocjacje, znaczy kiedy ty byś chciał, żeby te negocjacje dobiegły końca? Bo jak ty powiedziałeś, no straciłeś trochę te 8 miesięcy i też domyślam się, że nie chcesz, żeby te negocjacje się przyciągnęły na kolejne tygodnie, miesiące i żebyś, nie wiem, kolejną walkę dostał w czerwcu, w lipcu, tylko chciałbyś pewnie zawalczyć jak najszybciej. I kiedy sobie dajecie z menadżerem taki deadline, że ta decyzja po prostu musi być podjęta. I czy na przykład bierzesz coś takiego pod uwagę, że z tymi większymi organizacjami dasz sobie jeszcze trochę czasu, a i przykładowo wrócić na jedną walkę na przykładowo do Cage Warriors, no, który tak naprawdę cię, no można powiedzieć, no, wychowało trochę jako zawodnika.
Na pewno będę się bił w marcu albo w kwietniu. Bez znaczenia gdzie. Na pewno się będę bił w kwietniu albo w marcu, no. Na pewno.
Ale ta opcja Cage Warriors wchodzi w grę, że jakbyś, wiesz, no bo domyślam się, że pewnie po takiej współpracy, jaką miałeś z Grahamem Boylanem, z Cage Warriors, że tam nie będzie problemu, żebyś sobie nawet na jedną walkę do nich wskoczył.
No Cage Warriors na pewno wchodzi w grę, ale no zobaczymy. No zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie.
Mhm. Już powoli zmierzając do końca, jak ty mówisz, że trochę obserwujesz te polskie MMA, jak obserwujesz zawodników wagi lekkiej, to na którym miejscu według ciebie jesteś? W pierwszej trójce, <laughs> na samej górze.
Na samej górze. Jestem na samej górze. Na jedyny.
Na samej górze.
Jestem najlepszy i już.
A czy masz jakiegoś zawodnika z polskiego MMA, z którym chciałbyś się zmierzyć w ogóle z polskiego MMA?
Teraz
Nie wiem, czy to Marian Żukowski, czy...
najlepszymi bym chciał się bić i mi się wydaje, że w KSW jest tak, że Parnasse jednak pokazał, że jakby jest lepszy niż wszyscy inni i potrzebują właśnie zawodnika, który tam wejdzie i zrobi jakby zadymę w tej dywizji.
A chciałbyś się z nim sprawdzić i myślisz, że masz argumenty w swoim arsenale, którym po prostu pokonałbyś Saladina? No tak jak ty mówisz, no poza wiadomo Adrianem Bartosińskim w ostatnim czasie, no ale to jest kategoria jednak wyżej, to ta walka też się rządziła swoimi prawami, no ale nikt tak naprawdę od dawna nie sprawił mu poza Adrianem problemu w klatce.
No wiadomo, że wierzę w swoje umiejętności i wierzę, że na pewno by była dobra walka i wierzę, że ją bym wygrał. Ale w tym momencie wiadomo, są bardzo dobre walki na całym świecie. Teraz w ten weekend będzie walka Paul Hughes kontra Usman Nurmagomedov i to jest lightweight, więc to może być coś, co mnie interesuje też w przyszłości, żeby takie walki. Później są bardzo dobre walki w Cage Warriors, bardzo dobrzy zawodnicy, więc no to Ja w tym momencie mam szansę zrobić bardzo dobre walki we wszystkich organizacjach.
A jeżeli chodzi jeszcze o Cage Warriors, to na przykład taka walka z Hardwickiem w wadze lekkiej to byłoby coś, co trochę ci działa na wyobraźnię, no bo to wiadomo, to jest jeden z lepszych zawodników gdzieś tam brytyjskich.
No my już mamy jakby taką historię małą z George'em, więc no na pewno byśmy mogli to zrobić. Zrobiliśmy przed moją ostatnią walką na Cage Warriors, jak się biłem z, o teraz zapomniałem imię, ale z dobrym zawodnikiem się biłem i właśnie przed, jak robiliśmy zdjęcia i wszystko, to się znaleźliśmy w tym samym pokoju i zrobiliśmy face-off przez chyba 10 minut, więc mają to wszystko nagrane, więc no wiadomo, że ta walka była bardzo interesująca dla Cage Warriors i bardzo dobra dla widzów.
I ostatnie pytanie, powiedz mi, jak wygląda sytuacja sportowo-kontraktowa twojego brata, jaki on w ogóle obiera kierunek, czy po tym, jak trochę UFC cię potraktowało, czy UFC też jest dalej na jego radarze, no bo to nie jest tajemnica, że on też jakby twoim śladem chciał pójść do UFC, no i w ogóle co się z nim dzieje, no bo już ostatni pojedynek to jest listopad 223, nie?
No, mój brat przechodzi kontuzję, dlatego jeszcze go nie ma z powrotem, ale no zostaje w Cage Warriors w tym momencie.
Mhm. Okej, Michał, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chciałbyś komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja też w ogóle ci dziękuję, że znalazłeś dla nas czas, no bo rzadko cię gdzieś tam widujemy w branżowych mediach w Polsce.
No, dzięki Bartek, dzięki za rozmowę i do widzenia, na razie.